Cześć, jestem Kasia i dzisiaj opowiem Wam, jak wygląda kwarantanna w Korei. Zacznijmy od początku. Przylot. Leciałam lotem bezpośrednim z Warszawy do Seulu, 11 godzin lotu. Bardzo się cieszę, że był bezpośredni, bo papierologii na lotnisku jest bardzo dużo i jest bardzo dużo. Jak tylko wysiedliśmy w Seulu, na każdym kroku postawione były takie tabliczki, gdzie było napisane, że trzeba pobrać aplikację rządową i wprowadzić w niej dane. Dane, które potrzebowała ta aplikacja, to takie jak numer paszportu, adres zamieszkania tutaj, gdzie będzie kwarantanna, osoba kontaktowa, która będzie się, powiedzmy, zajmować tobą i numer telefonu twojego koreańskiego, ewentualnie jakiś KakaoTalk ID. Więc to są ważne informacje, żeby mieć ze sobą na jakiejś kartce czy coś, w razie czego. Dobrze, więc po pobraniu aplikacji przechodziło się bardzo długą procedurę, mnóstwo kartek, papierów z wizą. Najważniejsza oczywiście rzecz to jest prawidłowy test na COVID, czyli negatywny test na COVID. Jak wyszliśmy już z tego, powiedzmy, lotniska, przeszliśmy przez granicę, to jedyne, co musieliśmy zrobić, to znaleźć taki baner naszego uniwersytetu, żeby pójść tam, zameldować się i tam po prostu były osoby, które były za nas odpowiedzialne za to, za nasz przyjazd i za naszą kwarantannę. Po tym, jak znaleźliśmy ten punkt i przyjechał do nas autobus i zabrał nas na test, bo przed kwarantanną trzeba mieć zrobiony test na COVID, mimo że robimy test na COVID przed wylotem, to po przylocie do Korei również trzeba zrobić test na COVID i po odbyciu kwarantanny również trzeba zrobić test na COVID, więc podczas przylotu do Korei w czasach covidowych potrzebne są nam aż 3 testy. Co ciekawe, w teście to każdy dostał fiolkę z własnym współczynnikiem i z imieniem i nazwiskiem napisanym na tym. I się szło z fiolką, dawało się osobie, która robiła test, ona robiła test, wsadzała do tej fiolki i zabierała ją. Ciekawe i w ogóle bardzo szybko to robili. Jak my tam przyjechaliśmy, jeszcze nie było kolejki, ale jak tam tylko przyjechaliśmy, to w przeciągu tego czasu, w którym tam staliśmy, zrobiła się bardzo duża kolejka do tego testu, nie tylko osób z naszego uniwersytetu. I testy były robione cały czas. Cały czas ktoś robił testy, były dwie osoby, które robiły testy i było taki przemiał, bardzo dużo osób przechodziło, więc w sumie mają to dobrze ogarnięte, bo przynajmniej robią bardzo dużo testów. Więc po zrobieniu testu przyjechaliśmy do akademika i już od przyjazdu do akademika, odebrania pokoju, no niestety, siedzę tutaj, jestem zamknięta, nie można wyjść z akademika, z pokoju. Jak ogólnie wyglądają tutaj te procedury covidowe? Każdy musi mieć zainstalowaną tą aplikację, o której mówiłam wcześniej. I 2 razy dziennie trzeba mierzyć temperaturę i podawać swoje symptomy, że czy ma się kaszel i tak dalej. Dodatkowo ma się też taką kartkę, na którą trzeba to wpisywać i telefon musi być cały czas włączony i cały czas musi mieć włączony GPS, bo aplikacja generalnie chłonie wszystko i trzeba po prostu udowadniać, że się siedzi, gdzie się siedzi. Nie przychodzi do mnie nikt z zewnątrz, nie sprawdza, czy to jestem ja i czy siedzę tak, jak u nas policja przychodzi, albo czasem nie przychodzi w Polsce. Więc chyba po prostu bardzo ufają tej aplikacji. Ewentualnie może jest to spowodowane tym, że siedzę w akademiku i po prostu więcej osób tutaj już jest i zawsze jest stróż, który tam siedzi i jakby nie da się wyjść, nie spotykając się z tym stróżem, prawda? Więc ewentualnie może dałoby się wymknąć po kampusie pochodzić, chociaż to i tak pewnie byłoby zaraz ukarane, ale poza akademik no trochę nie ma szans. Czasem jeszcze przychodzi taki alert, taki bardzo głośny alert o tym, że jest kwarantanna i ile jest przypadków w tym dniu. I dzwonią. Codziennie dzwonią rano i się pytają: dzień dobry, czy pani zmierzyła temperaturę? A ty mówisz, nie, jeszcze nie. A dobrze, to przypominam. No i dobrze, i fajnie. I czy ma pani symptomy? Nie, nie mam. Generalnie mamy też telefony do tych osób, które się nami zajmują, więc w każdej chwili, jak na przykład skończy mi się woda, albo koleżanka miała tak, że uznała, że nie chce jeść w ogóle śniadania i powiedziała, że nie chce jeść śniadania i po prostu go nie dostaje. Więc dobrze. Jak wygląda kwestia jedzeniowa? 3 razy dziennie dostaję posiłki zawieszane na klamkę, które mam o 8, 12 i 18. Da się tym najeść, bo jest w tym masę ryżu. Każdy posiłek to kimchi i ryż. Dostarcza mi to taki pan, ja sobie biorę sobie siatkę, przychodzę, siadam, zobaczymy, co dzisiaj mamy. Tam, tadam. To będzie mi pewnie smakować. Te kiełbaski smakują jak kiełbaski w Polsce, więc <laughs> są spoko, to jest kimchi. To jest coś nowego, tego nie próbowałam. To są jabłuszka, ryż, super. Nie wiem, jak wygląda kwestia z zamawianiem jedzenia, bo tego jeszcze nie robiłam. Wiem, że będąc na Airbnb, wynajmując, trzeba sobie zamawiać jedzenie jakby tylko z zewnątrz. Tutaj nie powinno być problemu, no bo w sumie dlaczego miałby być? Tylko pewnie po prostu ktoś musiałby to przynieść z recepcji tego akademika po prostu. Z ciekawostek co do jedzenia to nie mogę nic wyrzucać poza pokój, więc to, co zjem, albo coś, czego właśnie nie zjem, zostaje u mnie w pokoju i to jest trochę problem, bo na przykład niektóre potrawy nie są jakieś super smaczne, albo po prostu jest tego za dużo czasami i się nie da tego zjeść. No i dostaliśmy kilka takich dużych worków na śmieci, które możemy wyrzucać. Bardziej ryzykowne potrawy to spuszczam w toalecie niestety, no niestety, ale no cóż. Jak standard jest bardzo dobry, ja się bardzo cieszę, bo mam dwuosobowy pokój tylko dla siebie. Jak chcecie zobaczyć dokładniejszy film o tym, to będzie w opisie albo gdzieś się tu wyświetli na górze. Nie słyszę nic przez ściany, więc oni też mnie nie słyszą, bardzo dobrze wyciszony. Jest ciepło, w razie czego jest okno, można otworzyć, więc też nie ma takiej duchoty. Naprawdę, naprawdę dobrze. Ile kosztuje taka kwarantanna? Kwarantanna kosztuje 840 tysięcy wonów, czyli to jest około 2800 złotych. Sami ocencie, czy to dużo. Mam wliczone w cenę wszystkie posiłki, Spanie i wszystko to, co mnie tutaj zastało, czyli i pokój, i te jakieś środki czystości w razie czego, cokolwiek chce, jakaś woda. Jest jeszcze taka kwarantanna rządowa, ale ona chyba kosztuje z 6000 złotych. No i co, ostatnie pytanie, jak to jest tak siedzieć tak długo tutaj? Lepiej niż mi się wydawało. Myślałam, że gorzej to zniosę, ale naprawdę dobrze mi się tu siedzi, bo w końcu mam czas na wszystko. Cieszę się, że nie mam już sesji, bo sesja by mnie pewnie trochę stresowała, a tak to mnie nic nie stresuje. Nadrabiam filmy, czytam książki, mam czas na nagranie takich rzeczy. O dziwo się też bardzo dużo kontaktuję z ludźmi, więc dzięki wam bardzo, bo naprawdę to mnie tak podbudowuje, każda wiadomość czy coś, to zawsze jest lepiej mieć kontakt z większą ilością. No i w końcu mam też miejsce na robienie treningu, więc robię treningi codziennie. Generalnie jest super. Jeśli wam się podobało, jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Zapraszam na mojego Instagrama, bo tam mój daily life cały. I co? Dzięki i widzimy się w następnym filmie.